Przygotujmy razem domową kiełbasę górnika. Zaczynamy od karkówki, którą kroimy w kostkę 2 na 2 cm, mieszamy z peklosolą i odstawiamy na 48 godzin do lodówki. Po tym czasie mielimy mięso na grubym sitku, dodajemy mieszankę przyprawy do kiełbasy górnika, 10 g na 1 kg mięsa, 50 ml zimnej wody i mieszamy, aż farsz będzie kleisty. Wkładamy go jeszcze na 2 godziny do lodówki. W tym czasie przygotowujemy jelita na pasku. Wyjątkowo łatwe w użyciu, idealne do domowego wyrobu kiełbas. Napełniamy ją farszem, obkręcamy w odcinki dowolnej długości i odstawiamy na 2 do 3 godziny do ociekania. Następnie trafiają do wędzarni. Najpierw osuszamy je w 55 stopniach, a gdy będą suche w dotyku, wędzimy w 60 stopniach przez około 3 godziny, aż uzyskają piękny kolor. Po wędzeniu parzymy je w 75 do 80 stopni Celsjusza, do osiągnięcia 68 do 70 stopni w środku. Domowa kiełbasa górnika, aromatyczna i idealnie sprężysta. Jeśli zostanie Wam farszu, to można go napakować do foremki i wyjdzie Wam soczysta, aromatyczna pieczeń górnika. Smacznego!